Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam wszystkich w kolejnym obsranym filmie na naszym obsranym kanaliku. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku, słuchajcie, no nie jest to droga do dziesięciu ka, za to też nie gramy w The Finals. Dziś, słuchajcie, odpalimy sobie tego O G Fortnite'a, wrzucimy na testy. O G Fortnite tam wrócił, no ale O G Kooziol niestety nie zdążył. Nie zdążyłem się ulać, nie zdążyłem zaplątać jakichś kurwa krótkich dreadów, ale mam nadzieję, że i tak delikatnie coś tam kurwa wyjdzie, nie? Na tym Fortnite'cie. Nawet nie wiem, co myśleć o tym O G Fortnite. Ty no. Jakby był O G, to by dali pompy, między innymi. Double. Polecam, to sobie zajaramy, ale dzisiaj zajaram se glo. Kupiłem tam jedną paczkę na testy. Ja mam tak, ja lubię ogólnie glo, ale idzie się tym w chuj przejarać, plus niektóre smaki są jakieś takie spierdolone. Po niektórych smakach to jebie, jakby kot się zeszczał, dajcie spokój. Zobaczmy komentarze, ale na telefonie nie chce mi się odpalać na kompie. Ulubiony browar prezesa. Um, b, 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 romper. No tak naprawdę to nie romper. Nie wiem w sumie, kur... jakiekolwiek chyba. Kooziol, zrób salto, jak nie to grasz za karę tydzień w Apexa. No, no i to, to kurwa, to, to nie, nie wiem, tak jakby mi ktoś napisał wy, wyjeb na ławie serię dziesięciu powtórzeń, kurwa, sto pięćdziesiąt obciążenia. No nie zrobię, no stary, no żadnego Apexa nie będzie. Mielone ku tomato z firmy. Dokładnie tak. Co to za malinki już na ręce? Nie wiem, jakieś gówno mam to od urodzenia. Film przez ciebie cały czas mam w bani cash money. Stary, o to chodzi właśnie. Cash money, paper, stary. Kurwa, cash money to, to, to ma wiele znaczeń, stary. Ja mówię, kiedyś zrobię, stary, abecadło, kurwa, A G K Broke Boy. Dobra, Kooziol, nie pierdol, tylko zajew w ścianę jak prawdziwy Kooziol. Ok, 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 ok. Kocham twoje filmy, rób ich więcej. Ok. Jeden dzień czekania na Payday trzy z A G K Broke Boys. No może zagada to w końcu. Stary, widzicie? Jak kamerkę szarpie? Bo się ładuje, kurwa, to gówno. Stary, wy widzicie, jak to zacina, kur... Ty no, ta gra zacina jak skurwysyn. Ej, to coś jest popierdolone z tym Fortnite'em. A, bo na wydajność trzeba ustawić. Chuj, no niestety, pierwszą grę musiałem wyjść i zrestartować Fortnite, stary. A tak zacinało, że jak macie światełka na klawiaturze, to one też kurwa zacina. Ja z tym Fortnite'em mam złe kurwa wspomnienia. Kiedyś pamiętam, kupiłem komputer, nie? No, nowy komputer. Znaczy to ten, co mam teraz, nie? Ale wiecie, jak to było nowe. Uuu, kurwa, mówię, ale komputer, stary. Uf, uf, czterysta pięćdziesiąt klatek w Fortnite będę miał. I miałem, ale nie od razu. Najpierw to przyszedł zjebany ten komputer, stary. Fortnite ważył mi kurwa w piku kurwa z czterysta giga, bo się cały czas pobierał, zacinało wszystko, oby to nie był, wiecie, zwiastun jakichś problemów technicznych. To jest niesamowite, że ja pierwsze kurwa dwadzieścia czy trzydzieści minut nagrywania będę się tłukł z tym, żeby tą grę w ogóle włączyć. O, koniec kolejki, już prawie kurwa przysnąłem przy tym gównie. Ogólnie w momencie, w którym te kulki kurwa wejdą, te tutaj z, z tego splasha, wypierdalam z tej gry. Wylatuję kurwa z, z hukiem. Chyba krak napierdalali, jak robili te update'y do Fortnite'a. Bo co kurwa update, to większe gówno jakieś stare rekiny, jakieś wędki kurwa. Ja pierdolę, jak będę chciał sobie połowić, to będę Fishing Planet pograć, czy Russian Fishing, Bigger Bastungus kurwa. Salty Springs kurwa było, to była kurwa miejscówka, jedziemy. Był top of the kurwa top. No chyba, że grałeś z Wołkiem, no to on leciał na te zgubne ziemię i stary połowa lobby się wyjebała, a on dalej w mieszkaniu siedzi, stary, nie ogarnia, co się dzieje. I chyba to dalej jest na publiku, kurwa, jak se wejdziecie od najstarszych filmów, to powinniście to znaleźć. To co to są za przenośny bunkier? Ja pierdolę.
Kurwa, ukradł mi killa. Drugi mnie jebie w czoko. Ale to dziwki z Roxy grają. Ja wiem, kurwa, a więcej tu tych kurwa świń nie było? Nie no, jak Fortnite klasyka, to spróbuję ten z budowaniem. Ale to coś czuję, że zaraz wrócimy na no build. To chyba bot był, wiecie? Takie mam podejrzenia. Kto to wymyślił takie gówno? No tak się buduje, dobra. Kurwa. O, ba, już ściany nas... O kurwa, spadłem. Nie wiem, że w tej grze jest full damage. Gdzie jest ten frajer jebany w tej chacie? Anonimowy, nie? To jakiś kurwa debil, nie? O, to chcę! A to co to jest? Szturmowy z lunet. A, to nie chcę. To chyba ta miejscówka, widzowie. Legendarna. Zabiłem gościa. Nie, miałem wrażenie w ogóle, widzowie, że Fortnite jest jakiś kurwa taki krzywy, stary. W sensie... Aha. W sensie, że jakiś taki kurwa przestarzały, wiecie, o co mi chodzi? Na przykład jak teraz grałem wtedy Finalsy, nie? To to, wiecie, ruch stary, to jakiś płynny, ten teges kurwa śmeges, nie? To jakieś takie to wszystko kurwa drewniane. No ale to może moje tylko wrażenie takie emery, emery... Emeryta, no. W ogóle kiedyś pamiętam, że były takie glitche, że się dało przez ścianę przeskakiwać, jak tam zedytowałeś okienko jakieś czy coś takiego. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Ja pierd... No dawaj. Mhm. Kid jebany! No co to mi tu się kurwa podpruwa całe życie? Skąd to? No no skąd to? Poczekaj, ja jestem kurwa ślepy, stary. Ja nie... Kurwa, tym gra krzakiem. Ty dziw... Aha. O, duży shield. O, deagle, kur... Kurwa, nie, idę po tego deagla. O, chyba nie działa. No chyba, że to zawsze tak działało, ale to nie wiem, bo kiedyś generalnie jak wyjebali double pompy, to sobie odkryłem, że można pompę i digla używać i to podobnie działało, trochę mniejszy damage był, ale wiecie, jakby był najkrótszy czas, żeby wyjebać komuś lampę taką zdrową, no to to właśnie tak robiłem, a teraz jakiś kurwa delay jest okrutny.
Ja pierdolę! To ja mogłem nie trafić połowy magazynka, a i tak go zabiłem. To bot musi kurwa być. W sensie, no, no A I, nie? No to, to niemożliwe, że tak gracz gra. No ale jak gracz, no to współczuję, nie? Możesz podesłać kurwa zrzutkę na się pomaga, to ten. To może widzowie A G K Brokeboyz się dołożą tam z piętnaście złotych. Nie no kurwa, ale ja to mówię, co się się pomaga, stary, a zobacz, jak ja budowlę kręcę. Oho! Pakiet los, kurwa! O kurwa. No chodź tu, no. Patrz, patrz, ja nic nie będę robił. Kurwa. Co? Co mnie kurwa zabiło? Ja się od ogniska może kurwa spal... O kurwa mać. No, to by na to by wynikało, że tu kurwa ogniska stary palą, ty. No kiedyś nie paliły. <laughs> Ja pierdolę. Jakiś bakłażanino, kurwa, bot jeba. Dobra, nie no, lepszy był ode mnie, <laughs> ale no kurwa. Chodzi Fortnite, no to idę do Blanta na Discorda i gramy duo. Rozjeb dziwkę, słyszę, że krak jest.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, kurwa. Gość chyba z hospicjum wyszedł, kurwa. Szczelina nad...
No tu jest duża potka jeszcze jedna, Marek.
O, wali do mnie. Dobra, z góry, kurwa, typ krzakiem gra. No ja pierdolę, jedzie linką.
Chodzę do chaty, uważaj.
Leży.
Snajper ma, no. Drugi jest do prawej.
Dwa razy do...
Ale dojeżdżamy ich teraz.
Dojeżdżamy, kur... Podkręcam. Kurwa, rozładowaną bro... Dobra, leży, ty...
Tutaj na, na pingu jest. Chodź do góry, na górze jest. Nie wiedziałem, że on tam jest.
No kurwa.
Uważaj.
Widział mnie, kurwa!
Marek, gdzie poleciałeś?
Ty. No kurwa, Blant, odjebaj znowu lipę.
Sorry, no jak znowu? To pierwszy raz.
Ale zawsze tak robisz na Fortnite'cie.
Ale kurwa, się nie, nie denerwuj, Mara. Wygramy tą grę, zobaczysz. Kurwa, Martus jak bombi.
O, kreknie. O. Kurwa, rozpierdoli się to zaraz! O kurwa.
Za drzewem.
<laughs> No.
<laughs> O kurwo. Jaki dziwek.
A, bo to jest frustrzył. No chodź tu, kurwo. Śmie.
Jeszcze jeden gdzieś.
Jeszcze plecy mam, co jest? O, nie tego. Ja pierdolę. Nie, Blant, jak wyskoczysz, to może zagada.
<laughs> Teraz wyskoczę.
Do, do... Kurwa, bo tańczę z tą dziwką, weź tu przyjdź go rozjeb.
Dostał rozlany w chuj na tej lince, Marek, dawaj tego na lince. Zero ma, zero ma. Na hita.
Gonię typa.
Na hita tam jest. Dwóch jest na dole.
Kurwa, gdzie jest ten śmieć?
Prawo, prawo.
Leży. Jebane krzaki jakieś.
Na lince. Masz ammo do karabinu?
Wyjebałem mu. No kurwa! Zero ma. Leży.
Kominem.
Leży, kurwa, anonimowy śmieć.
Który? Blisko czy daleko?
Ten blisko, daleko, kurwa, jest na dachu. Anonimowy tego stary jest alkoholik.
Na dachu jest tam trzech.
Zajebali tego typa. Kurwa, ja naboi nie mam blant. Zaskoczyłem.
Zeskocz. Patrz, dojeżdża cię plecy. Zeskocz.
Skur... Famasa mam, kurwa, na dogorywce.
Nie wiem, pizda.
Stary, oni się nie podjeżdżają we dwóch. Takie kurwa nowe obsrane. Chuj im starych.
Na dachu jest.
Po hicie. Po dwóch.
Leży, leży. Jeszcze gdzieś go zajebali. Przed nami.
Lewo.
Bez kewa. Wali do mnie z prawej gdzieś.
Leży.
To jest za drzewami, widzę go.
Jeszcze tam. Tam jest skurwiel. Leży jeden.
W drzewie jest Marek.
Kur... W forcie jest.
Czekaj, nie mam ammo.
Leży. Jakieś kurwa boty. Dobrze tu pracują, blant.
Słyszę, słyszę.
Nie trafiłem ze sztucera, w typa stał w miejscu. No kurwa, do bana jest.
To no blisko. Rozlał się.
Leży. Drugi mnie dojeżdża. Pomóż! No zero ma!
No kurwa, dwóch tu jeszcze było, ty.
Kurwa! Bo ja też kurwa za szybko pojechałem. Paczkę sobie otworzę na webapie. Onana kurwa! A, bo my lecimy, gdzie my lecimy? Dawaj na przyjemny. Halo, ty jesteś?
Lecę maraz.
Stary, ja nie, nie lećmy na ten przyjemny, bo ja też zamuliłem. Dawaj na hotel. Ja zamuliłem, bo paczkę na webapie otwierałem, no.
Tutaj do mnie? Ale tak szybko coś wyjebało. Tu goście lecą. Tu są granaty dymne, uważaj.
Okej. Jeden ma zero?
Czekaj, idę na dach.
Ja pierdolę, gość mnie w plecy nie zabił. Leżą. <laughs> Ja Ta, to takie boty, że to jest kurwa smutne.
Dwóch? Pinguj, Marek, bo ja nie wiem, gdzie ty kurwa walisz w ogóle.
Na środku. Jedziemy tam. Jeden w chuj obity był. Co to kurwa za dym jebany? Przecież to gorsze niż w C S go!
Ja pierdolę, w tą wodę się wjebałem, nie da się biec.
Ty, bo gość mnie tu kręci.
Leci coś lotnią, lotnią leci. Jego ziomek. W chacie jest.
Nie, to inny.
Dwóch tu jest, dwóch tu jest w chacie, Marek.
Kurwa, dwóch jest na chacie, a idź pan w chuj. No trap house, stary. Dwóch na chacie zeszli.
No i chuj, zajebałem jednego, drugi, trzeci i czwarty, kurwa, i co?
No, do rozpracowania ta gierka, do rozpracowania. Tylko trzeba wyskakiwać na czas, mi się wydaje. To na pewno nam pomoże w, w wygrywaniu.
<laughs>